Was ist los ist mit dem Knie? Das ist auch bei jetzt Ausgang.
Warte.
No to mów.
Hat gemeint, über Nacht hatte Raphael hier diese Nerven, wo wir gestern gesehen haben.
Mhm.
Und der Rücken, das hat alles irgendwie zusammen und das hat er über Nacht schon gemacht. Das ist jetzt alles so okay.
Mhm. Przygotowana byłaś.
Tak?
Mhm. To teraz wstań i teraz pokaż, jak działa teraz po operacji.
Ja bym musiała schodzić po schodach, to wtedy by, ale no super.
Ale
Danke, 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 danke.
Bitte, bitte.
weź kucnij.
Moment. O, jeszcze troszeczkę słychać.
A boli?
Siehste, hat gestern Nacht alles gereinigt.
Nie, takie troszeczkę zmęczone jeszcze, ale już nie ból.
To później po schodach się przejdziesz. A chodź, pójdziemy, zejdź schody, chodź.
Mhm.
Fertig.
Teraz to muszę...
Moment, buty.
Gleich bis.
I schodź. Tam skrzypienie jeszcze słychać. No ale to jest dopiero świeże, nie?
To jest świeżutkie, ale dużo, dużo ciszej, dużo ciszej.
Boli, jak schodzisz?
Nie.
A bolało cię?
Tak.
No to świetnie.
Bolało. Bolało i to było takie z takim trudem, a nie tak sobie swobodnie ruszam tymi nogami.
Mhm.
Ja rozumiem, że to jeszcze troszeczkę musi...
Jutro na czarno mi się nie pokazujesz.
W żadnym wypadku nie wiedziałam, nie byłam świadoma. Na biało jestem.
Nie musisz być na biało, bo to nie jest mus, ale kolory, wnieś kolory.
Ale no mam kolory, mam. To czarne nieświadome, ale Jezus, jaka jestem szczęśliwa.
Bo tutaj jakiś mężczyzna na pewno cię rozpozna, jakaś dusza i będzie chciał cię poznać.
W żadnym... No. <laughs> Na razie nikogo nie szukam.
No ale ktoś cię, jeżeli z panów ktoś chce poznać Wioletę, to proszę do mnie się zgłaszać.
Na razie...
Wioleta już gotowa jest na...
<laughs> Nie, nie.
Nie jesteś gotowa jeszcze?
Nie, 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 jeszcze nie. Jeszcze nie.
Ale już można pomału.
Jeszcze mamy 2 dni.
Aha, no 2 dni, dobrze, to ja mówię o następnym czasie.
Może moje nastawienie troszeczkę się zmieni.
Panowie, kto chce poznać Wioletę, proszę się zgłosić. Do Gracjany napisać, podam dalej.
Kontakt.
Wiktoria dostała guza i ma 5 lat i myślę, wycięliśmy go najpierw, ale po 2 tygodniach wyszedł z powrotem.
Mhm. Ma 5 lat, nie? Mhm.
I byliśmy u lekarza i niby, że to jest Kinderrheuma. Nie wiem, jak się po polsku nazywa.
Że reumatyzm dziecięcy.
Tak, tak.
Zapowiedzieli tak, że to od tego.
Tak, tak.
Mhm.
No. I wyszło jej też na nodze jedno.
Guz.
Tak, guz jeden wyszedł i później na nodze.
Na prawej, na piszczeli, nie? Się nazywa to na tej nóżce, tak?
Tak, tak.
I zobaczyłaś, że się to powtórzyło i chciałaś tutaj poddać
Tak. I przyjechaliśmy.
w ręce Stefana, Rafaela, tak?
Tak.
I już ona... I która to jest teraz ta operacja? Tutaj trzecia.
Trzecia.
Powiedz, co się stało po pierwszej, bo żeśmy tego nie nagrali, szkoda, ale teraz ty opowiedz. Miała dużego guza na czole.
Tak, tutaj z tej strony.
Halo, Wiktoria. Tu miała dużego guza na czole, jak przyjechaliście, nie?
Tak. Tak, miała dużego.
I miała tutaj, gdzie Stefan ma na jej nóżce, czekaj, gdzie ty masz to? Tutaj. Miała dużego guza właśnie. I tutaj już po pierwszym zabiegu, tak?
Tak. Się trochę mniejszy.
Zrobiło się gładkie, malutkie takie, nie?
Mhm. No a teraz już jest taki.
Jeszcze jest tam jest znak po operacji, to jest blizna po operacji jest, nie?
Mhm.
Tam, gdzie jej wycięli właśnie, tu widać. I to jest gładkie, a miała, no przyjechała z guzem po prostu, nie? Dobrze. I teraz jest trzecia operacja ma. Stefan, was los ist jetzt? Simone? Was?
Ja, wir besprechen es nachher.
Aha, to później. To później, tak? Potem. Wie geht's dir, Victoria? Gut. Hast du gesagt, dass die hat wehgetan, ja? Früher am Bein, ja? Diese Geschwür.
Hat deine Bäume wehgetan?
Ja?
Mhm.
Und nach der ersten Behandlung mit Stefan hat die nicht mehr wehgetan? Ist alles weg, Schmerz.
Mhm.
Und auf Kopf ist auch weg, Schmerz. Mhm. Lachen. <laughs> Lachen, okay. Später werden wir sagen, was ist gemacht worden.
Mhm. Mhm.
Mhm. Okay.
Nie. Szukasz guzka?
No, jest taki malutki. Nawet go tak nie widzę.
Tak nie widać.
Mniejszy jest. O ile mniejszy.
No teraz zobacz, jak weźmiesz, a weź tak tą właśnie, bo to było twarde.
Bo jeszcze dzisiaj rano. Mhm.
Weź teraz.
No jest mięciutko jest. Nie?
Tu dwie?
Sama wyszła zadowolona.
Wiktoria, tu dwie?
Mówiła, patrz, jaka mała jest.
Simone?
Also Stefan hat noch nichts gesagt, aber er hat mich gerade geholt, ich soll ihm helfen. Und erst habe ich meine Hand auf seine gehabt, dann hat es schon hier unten an meiner Hand gestochen, wie blöde.
Was war Stefan mit Wiktoria?
Und dann <laughs> hat er die Hand unten drunter meine und dann hat es noch mehr.
Was hat Rafael gemacht?
Er sagt, jetzt ist alles gut.
Ich möchte nicht, dass man irgendwie Angst hat.
Aha.
Ja, jetzt.
On nie chce teraz mówić, żeby ona się nie wystraszyła, bo to są chirurgiczne takie zabiegi.
Ja, komm, wir gehen mal kurz. Das sagt schon was.